Trzygwiazdkowa restauracja, posiłek. Proszę bardzo, jakby ktoś nie wierzył. Hopsasa. Ha, ha, ha. I sobie jemy. Smacznego, myszko.
Dziękuję.
Tak?
Wzajemnie.
Czekaj, zrobimy blokadkę. O. No i tak, uj, coś leci tu. Dobrze jest. Tak sobie jemy. Ryżyk. Smakuje?
Mhm.
Bardzo?
Smakuje. <laughs>
<laughs> A to w dół co jest? Co to jest?
Czarny staw, morskie oko, schronisko.
Czarny staw morskiego.
No.
I nasze budziki.
Lekkość.
No i jeszcze na samej górze nie jesteśmy. Aczkolwiek za niedługo będziemy. Coś zjemy, nabierzemy sił. Tak? Aha, no i strumyk nam tutaj szumi. Cicho bądź. Także zapraszamy do naszej nowej restauracji, która się zwie, jak?
To tyś kucharz.
Nad Przepaścią.
Ach.
<laughs> Ale mnie pali. No bo słońce mnie pali.
Pewno starczy był.
No. Ojej. Ryżyk z mięskiem. Pyszny.